Plus wsteczny to proszę Państwa, przemknęło szybkiego, to chyba to WFM-ka, tak w białej czapeczce. Szczecin, 155 km?
210.
Proszę, byłem prawie blisko, nie, to Stargard był tyle. No właśnie, dobra, przejdźmy do tego samochodu. Mam tu napisane BMW 327 Cabrio, rok 39.
8 zgadza.
Coś więcej się dowiemy o tym pojeździe pięknym.
Jest w naszych rękach 40 lat. Kupiony był w studenckich czasach, no i do dzisiaj jest piękny.
40 lat Państwo jeździcie tym samochodem?
Dokładnie.
Ale rozumiem, że to nie jest jedyny pojazd w Państwa garażach.
No nie, są jeszcze dwie BMW 30 rok i BMW 204, a później BMW 202 też 30-30 rocznik. Cabrio Sport.
Dobrze, no to wielki podziw dla Państwa. I proszę nam jeszcze powiedzieć, skąd zainteresowanie tymi starymi samochodami?
No to jest Nixon.
Jeszcze raz, bo tak nie bardzo umiem. Coś nam się tutaj włączyło w telefonie w międzyczasie. O, teraz. No, kto by chciał zobaczyć kolejny samochód pana Zbigniewa ze Szczecina, to w telefonie ma zdjęcia, można tutaj sobie podejść i obejrzeć. Ale ja wracam do pytania, skąd zainteresowanie i pasja starymi zabytkowymi samochodami?
No, pasja powstała dokładnie w 70 roku, kiedy z dzisiejszą obecną małżonką, wtedy panienką, znaleźliśmy dziadka w stodole, który wynajął 2 pokój Adlera z 34 roku. No i żeśmy go wygrzebali z tej stodoły i zaczęliśmy pasję od Adlera. Później przeszło wszystko na BMW.
Też bym chciał znaleźć w stodole tak cacko. A pani Elżbieta co nam doda?
Mogę dodać. Podzielam pasję BMW i myślę, że to jest dobre, tak żebyśmy się kręcili, tak żeśmy nawzajem wspierali. Coraz mniej.
To poprawy w organizacji rajdu.
Absolutnie nic.
Nie jest rewelacja, bo to jest pierwszy rajd, na którym jestem.
Załoga numer 19, a my myślimy już sobie tak powolutku będziemy kolejno zbliżali się. Chcielibyśmy z każdym z Państwa chociaż jedno.
Kościoły, krzyże po drodze, kierunkowskazy. Szczególnie mówię do tych, co jadą po raz pierwszy, bo wiem, że dla mnie też był to kiedyś problem. Jedziemy, pokazuje strzałka, czy skręcamy w prawo, czy skręcamy w lewo. Zawsze jesteśmy, jeździ w takich rajdach i oni, dla nich to na pewno nie jest problem, ale cieszymy się z tych, którzy wyznacznikiem, gdzie jedziemy. Po drodze mamy 13 punktów kontrolnych.
Włókien.
Mhm. A ja pamiętam, że takie różne...
Mydelniczka, co się wzięło od bardzo popularnych niebieskich. Nie, nie. On był malowany, jest to farba akrylowa.
Nazwa kapitan.
Od kapitana na morzu czy kapitana pojazdów?
Kadet, był Opel Kapitan, Opel Admirał. Taka była wtedy specyfikacja tego samochodu.
Jaki jest rok produkcji tego samochodu?
To jest samochód silnika jest 2,5 litra, sześciocylindrowy, górnozaworowy, skrzynia biegów trzybiegowa, plus wsteczny oczywiście, prędkość maksymalna około 126 km na godzinę, spalanie między 10 a 12 litrów. Z ciekawostek, nadwozie jest całkowicie stalowe, bez żadnych elementów drewnianych, co było typowe w tamtym okresie, znaczy drewno było typowe, używane do produkcji samochodów. Tutaj jest nadwozie całkowicie stalowe i samonośne, bez ramy.
No to wielką wiedzę.
Z Państwa do Zbąszynia przyjechać. Witam publiczność licznie zgromadzoną. No i życzę oczywiście samych pozytywnych wrażeń, nie tylko tych sportowych, ale również rekreacyjnych. Myślę, że nasza gmina dostarczy Państwu wielu tych wrażeń. No i tutaj wielki ukłon w stronę organizatorów. Jest to pierwsza impreza tego typu na naszym terenie. Brawa dla Państwa szajków. Ale oczywiście nie odbyłoby się to, gdyby nie pomoc naszego Zbąszyńskiego Centrum Sportu, Centrum Kultury, samorządów wiejskich, sołtysów i dla nich również proszę o brawa, chociaż tych braw nie słyszą. Lepszych czasów dla tych najlepszych, ale wszystkim życzę udanej zabawy w Zbąszyniu i już dziś zapraszam na kolejny rajd. Mam
Otwarcie za nami, teraz jeszcze pani Basia, główna organizatorka dzisiejszego rajdu.
Serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, że nas zaszczycił swoją obecnością na starcie. To są koszulki rajdowe, żeby się z nami identyfikował. Proszę uprzejmie, dla pana je, dla żony. Tak. I teraz tak, za chwilę rusza auto z numerem 1, czyli za
Jako Mercedes 170V, 39 rok. Państwo Barbara Z Zbąszyńskiego Kozła.
A do startu już powolutku zbliża się załoga z
Uwaga, 3, 2, 1, poszli! Powodzenia życzymy, no i zapraszamy w Wągrowiec. O tym aucie już dużo dzisiaj mówiliśmy. Przedstawiał.